No siema, Mondeo pomału prace idą. Przewody miedziane wstępnie rozciągnięte. Przyszły gadżety, wahacze, sprężyny, sprzęgło i inne takie. A tu Passacik M G R-a. Jak on tam Gabryś, Gabryś miał. No i kuleje silnik, wrzuca go. Parametry takie są wtrysków. Także nie jest za ciekawie, nie jest. No nic. Robimy płukaneczkę. Eee, dobra, czekajcie, jedną ręką sobie poradzę. Poradzę sobie.
Kurwa mać! Jak można zrobić coś takiego?
No dobra, tak wygląda Passat M G R-a. Jeździć, obserwować. No co, trzeba będzie odpiąć bezpiecznik od pompy paliwa w baku i podpiąć się pod ten filtr i agresywne płukanie mu zafundować, no bo nie ma innego wyjścia na razie. Zobaczymy, czy coś się poprawi, ale wątpię. No i dobra, płukaneczka zapodana. Silnik chodzi bezpośrednio na płukance. Tu musiałem sztrapsami pomontować, żeby to się nie poprzewracało, nie wylało, żeby węże nie wyskakiwały z puszki. No i zobaczymy, czy to coś poprawi, czy nie. No, Tadeusz chodzi już dobre dziesięć minut albo piętnaście. Płukaneczka zapodana. Te. Tutaj ważne, żeby sobie odpiąć pompę paliwa z baku, nie? E, żeby pompa paliwa była odpięta, bo no bo będzie się lała ropa cały czas, bo on ma też elektryczną tam, nie? No, tutaj teraz zdjęte są przewody. A tu spitka. I on idzie bezpośrednio teraz z puchy, nie? Także tak, no zobaczymy, co to z tego wyjdzie. A nuż może coś poprawi. A teraz podejrzymy sobie parametry podczas płukania. Znaczy jak silnik chodzi na płukance, to na tą chwilę jakby się w ogóle parametry jeszcze bardziej rozjechały na pierwszym i drugim cylindrze. No. No zobaczymy po tej płukance, jak to podłączymy pod ten układ normalnie. Ale to tak jakby, kurde, no pierwsze dwa cylindry mają problem. Straszny jest odchył parametrów. Jeden uszkodzony, drugi go próbuje korygować.
Dlatego taki rozstrzał jest między minusem a plusem, nie? Ale tu już pierwszy widzę i drugi to ponad normę wychodzi, bo graniczna jest chyba, z tego co pamiętam, dwa osiemdziesiąt. Tu macie prawie trzy w plusie i trzy w minusie. No nie jest za ciekawie. No, także Gabryś M G R na zakaźnym wylądował. E, płukanka nic nie pomogła. Nawet nie jestem pewny, czy nie zaszkodziła, bo tam parametry jakby się bardziej rozjechały. Nie wiem, trzeba będzie się nim przejechać jeszcze. E, zagrzać go jeszcze raz, zrobić jakby pomiar tych wtrysków, tych parametrów. No i zobaczymy, co dalej. Coś mi się zdaje, że skończy się na wymianach tych dwóch wtrysk, wymianie dwóch wtryskiwaczy. No a tak mówią te dudy, nie dudy na tych, tych, na tych YouTubach, że płukanka, płukanka, no że życie wtrysków. No, ciekawe. Chyba jednak tak nie jest. Jak coś jest padnięte, to już żadna płukanka mu chyba nie pomoże. Tak mi się zdaje. I tyle. No jak będzie więcej czasu, to trzeba będzie po prostu zdjąć pokrywę, jeszcze zajrzeć do środka. Czy tam na pewno wszystko ok z tą wiązką, z tymi krzywkami. No zobaczymy. Na razie Gabryś na zakaźnym. No, a tu następna Xsara Picasso. szesnasty albo siedemnasty rok, już nie pamiętam. I jaka bolączka? Znowu problem z biegami. Już taką kiedyś jedną robiłem. Rozsypuje się ta kaseta w środku. O, czekajcie, może nie z tej strony. Może pójdziemy z drugiej. O, skurwesyn. O, tu się rozsypuje ta kaseta. W tych samochodach widzę nagminnie. I wiecie, zamiast, zamiast blokować wsteczny, zamiast blokować wsteczny tutaj, to ona teraz jest rozkręcona, to się rusza. To powinna być jedynka, nie? Ale tutaj wchodzi nam wsteczny jako jedynka. W ogóle nie działa ten, ten wichajster tu. No bo połamało się tu wszystko znowu. Tak jak w poprzednim egzemplarzu, co miałem. Także nowa kaseta kosztuje w serwisie tysiąc, prawie trzysta złotych. No będziemy próbować ją regenerować. Jak się nie uda, to na Allegro jest jedna sztuka dostępna. Ale to muszę ją wymontować, bo zrobili tak żabojady, że głupio. Czekajcie. Eee, tak zrobili głupio, żeby po numerze sprawdzić część. Eee, nie wiem, czy ja to ogram. To część, numer części jest tam pod spodem. Tam.
I trzeba zdemontować całą kasetę dlatego właśnie, żeby zobaczyć, żeby dobrać używkę. Także taka sytuacja. No i tyle. No, pamiętacie to nieszczęsne polo, co tam, pechowe polo, co tam był film? Co tam gościowi powybijali szyby, bo wpadł do rowu i tak dalej. Tam był taki film Pechowe polo, czy jakoś tak. Na moim kanale tam by trzeba było zobaczyć. Jak widać, szyby z tyłu nie ma jednej. Z tyłu, z przodu też nie ma. Na szczęście klient już w końcu po tylu cza- takim czasie e, załatwił szybę do drzwi. Także tutaj coś zaczynamy działać w końcu z tą polówką, żeby się w końcu pozbyć z placu. Tu sobie to porozbierałem. Będziemy kontynuować walkę z polówką. Także taka sytuacja z tą polówką, bo już mnie denerwuje na tym placu, stoi i stoi, a też wiecznie albo części nie ma do niej, albo ja czasu nie mam. Także zajmiemy się tym tematem. No a tylnią szybę to niech sobie jedzie do szklarza, tam ponoć jakiś szklarz ma tylnią szybę. Taką do takiej polówki, bo to wiecie, trzeba ten wyrżnąć te szyby, kurwa, ten, ten, znaczy ten, te pobite szkło z tym klejem całym, to ja się z tym nie będę pieprzył. To, to kurwa pokaleczyć się tylko można. Ale ogólnie to powiem wam, kurwa, ja nie wiem jak on ten samochód wysprząta. Wszędzie pełno szkła. Tam się najebało, podręczny gdzieś tego szkła. Kurwa, tego szkła jest wszędzie. To już sobie będzie musiał sam odkurzać. Tutaj wszędzie szkło. W całym samochodzie szkło. Widzicie, na dziurach te szkło wyłazi i wyłazi z tych dziur i ciągle trzeba odkurzać i odkurzać. Przejebane. No ale to już nie moja brocha. To tyle. No, bo ja nie muszę tego sprzątać, bo klient nie chce, nie chce ponosić kosztów, mówi, że sam se będzie odkurzał to. No i może lepiej. Bo wiecie, jak ja to wyodkurzam, potem mu to nawyłazi, kurwa, podczas jazdy, to potem by było, że chujowo wyodkurzane. Także dobrze, że klient sam, sam chce to sobie odkurzać i tam w tych, w tych drzwiach od chuja szkła też jest w środku. To, to, to wiadomo, że muszę usunąć, bo będzie na dziurach mu tam szalować na, na zakrętach. A środek to już jego kwestia jest.